Cześć, siemanczko, z strony Agro Igi dzisiaj nagram odcinek od zabytku do nowo nabytku. No i jak widzicie, no Belarusem, no M T Z-em Belarusem rozsialiśmy nawóz, nawóz, wiozłem obornik i co tam, nagrywam wam w tłusty czwartek. No to piszcie, czy będziecie jedli pączków, jedli liście. I smacznego na tłusty czwartek wam życzę. Kolejny odcinek. No i ten M T Z sprzedajemy z rozrzutnikiem, bo będzie większy kupywany. Kupywany. Gościu nam dał <clears throat> chyba pięćdziesiąt tysięcy na razie i później pójdziemy umowę spisać, zadatek, zaliczkę, wszystko. A teraz wjeżdżam na ten, na lawetę całym zestawem. Gościu później sobie wyjedzie. Zajadę mu tyłem. Dzisiaj taki tylko odcinek bez, ze sprzedaży. W naszym odcinku może już w domu wszystko będzie stojało. No i no trochę rzeczy tutaj jeszcze do sprzedawania. Też, no może będziemy ze ziemniaków rezygnować, nie wiem. Czas pokaże. Się okaże. Przecież niedługo teraz ferie, no to będzie ten. Będzie trochę odcinków więcej. Przez pierwszy tydzień, a przez drugi, bo to nie wiem, czas pokaże. Akurat